Siódmy dzień naszej nowenny. Dziś prosimy Maryję, aby pomogła nam przebaczyć i pojednać się, ponieważ często nasze niemożliwości są związane z ranami serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
O Matko Boża od spraw niemożliwych, Matko pojednania, Ty, która przebaczyłaś tym, którzy ukrzyżowali Twojego Syna, naucz mnie prawdziwego przebaczenia. Często moja niemożliwa sytuacja związana jest z urazami, żalem i brakiem przebaczenia. Pomóż mi przebaczyć tak, jak Jezus przebaczył i pojednać się z tymi, którzy mnie zranili. Matko miłosierna, ulecz rany mojego serca. Usuń ze mnie wszelką urazę, gorycz i pragnienie zemsty. Napełnij moje serce swoją matczyną miłością. Wstawiaj się, aby ta sytuacja została rozwiązana przez przebaczenie i pojednanie.
Maryja u stóp krzyża nie żywiła urazy do tych, którzy zabili jej syna. Jej matczyne serce było pełne bólu, ale także przebaczenia. Wiedziała, że przebaczenie wyzwala i uzdrawia. Wiele z naszych niemożliwych sytuacji znajduje rozwiązanie, gdy uczymy się prawdziwie przebaczać. Przebaczenie otwiera drogi, które wydawały się zamknięte na zawsze.
Matko Boża od spraw niemożliwych, naucz nas przebaczać. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ó minha.